Na pewno nie będziemy mieli tak wysokiego tempa wzrostu gospodarczego jak w roku 2018. Czeka nas spowolnienie, spowolnienie umiarkowane do jakichś 3,8% PKB wzrostu, o ile nie nastąpią jakieś negatywne zjawiska w otoczeniu zewnętrznym, które oczywiście zburzą ten konsens.
Może zabierać mamę i tatę na te sympozjum.
Są badania, które pokazują, że aktywa niematerialne to nawet 90% wartości dzisiejszych firm, a póki co mamy taki efekt, że nawet nie wiemy, jakie rodzaje zasobów niematerialnych są w firmach, więc nie potrafimy sobie ich zidentyfikować, nie potrafimy ich zmierzyć, wycenić, no więc jak mamy nimi zarządzać, jak mamy odnieść sukces? Szukaliśmy odpowiedzi na te pytania i na pewno nie znaleźliśmy wszystkich odpowiedzi, ale mam nadzieję, że chociaż kilka kroków jesteśmy bliżej do tego, żeby poznać prawdę.
Problemy poruszane na tej konferencji to są problemy aktualne, problemy, które nurtują młodych ludzi, bardzo często poszukujących drogi na przyszłość. Myślę, że to jest właśnie to miejsce, gdzie można znaleźć inspirację do swojej pracy zawodowej, do pewnych realizacji swoich ambicji.
Mówimy o wodzie w mieście i w wynikającej z tego jakości życia, ale nie wychodzimy poza koncepcję gospodarki o obiegu zamkniętym oraz szeroko rozumianej koncepcji ekonomii wartości. Staramy się spojrzeć na miasto jako na pewnego rodzaju kolaż zjawisk i procesów, które zachodzą przy bardzo zróżnicowanych procesach społeczno-gospodarczych, ale też ludzi i ich sprzecznych niekiedy oczekiwaniach.
Pisałem o nieefektywnym zarządzaniem zasobami wody. Teraz wszystko już ze mnie zeszło, jest lepiej. Wcześniej oczywiście trochę się stresowałem. Pierwszy raz występuję przed naprawdę tak sporą publicznością, a teraz już jest dobrze.
Pan profesor Hausner potrafił zjednoczyć polityków, uczonych, studentów, którzy razem się spotykają i razem dyskutują nad naprawdę fundamentalnymi rzeczami dotyczącymi Polski, samorządów, no, funkcjonowania kraju w ogóle jako takiego.
Muszę przyznać, że jestem w ogóle zaskoczony, że takie wydarzenie ma miejsce, bo pierwszy raz się z nim spotkałem. Konwencja bardzo fajna. Generalnie myślę, że dla studentów biorących udział ogromna wartość, żeby liznąć trochę praktyki już w czasie studiów.
Z kolei pracodawcy przyjeżdżają, bo wiedzą, że to są bardzo dobrzy studenci, w których warto zainwestować. Z roku na rok rośnie liczba osób przyjeżdżających i wydaje mi się, że to jest kluczowy dowód, który pokazuje, że ta formuła wymyślona wiele, wiele lat temu przez pana profesora Hausnera po prostu świetnie wciąż działa.
Dla studentów GAP jest to nie tylko event, który poszerza nasze horyzonty, ale również miejsce, gdzie spotykamy się z przyjaciółmi, wykładowcami oraz innymi bardzo znanymi ludźmi, za co bardzo serdecznie dziękujemy.
W sympozjum wzięło udział prawie 400 osób, w tym 133 studentów Wydziału Gospodarki i Administracji Publicznej Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Zapraszam Państwa na 49. sympozjum z cyklu Współczesna Gospodarka Administracja Publiczna, które odbędzie się w maju w Rytrze.